Cześć! Dziś mam dla Was gorące wieści ze świata polskiej polityki. Michał Kołodziejczak, wiceminister rolnictwa, właśnie ogłosił swoją rezygnację ze stanowiska. To wydarzenie, które wstrząsnęło polską sceną polityczną, więc rozwińmy ten temat. Na konferencji prasowej Kołodziejczak potwierdził to, o czym od jakiegoś czasu spekulowano w kuluarach. Po głębokich przemyśleniach uznał, że rezygnacja to najlepsza decyzja. Co ciekawe, głównym powodem tej decyzji okazały się fundamentalne różnice w podejściu do reform rolnictwa między nim a ministrem Czesławem Siekierskim. Kołodziejczak nie owijał w bawełnę. Wprost stwierdził, że nie zamierza firmować swoim nazwiskiem polityki, z którą się nie zgadza. Szczególnie krytykował powolne tempo zmian i nadmierną biurokrację w ministerstwie. Jak sam podkreślał, rolnictwo potrzebuje szybkich, zdecydowanych działań, a nie niekończących się procedur administracyjnych. Te różnice wizji między Kołodziejczakiem a ministrem Siekierskim były widoczne już od dawna. Siekierski preferuje podejście ewolucyjne, stopniowe zmiany, podczas gdy Kołodziejczak jest zwolennikiem radykalnych reform. Te napięcia narastały miesiącami i w końcu musiało dojść do takiego finału. Co dalej? Kołodziejczak zapowiada, że nie znika z życia publicznego. Chce się skupić na prezentowaniu swojej szerokiej wizji rolnictwa i konkretnych programów reform. Co więcej, zadeklarował gotowość do dalszego doradzania resortowi, choć już w innej formie. Warto zaznaczyć, że mimo wszystko złożył podziękowania premierowi Tuskowi za okazane zaufanie. Jednak nie obyło się bez kontrowersji. Kołodziejczak ostro skrytykował PSL i samego ministra. W mediach społecznościowych i liście otwartym zarzucił ministerstwu brak konkretnego planu działania i dominację biurokratycznych procedur nad realnymi potrzebami rolników. Minister Siekierski nie pozostał dłużny. W odpowiedzi zarzucił Kołodziejczakowi brak konsekwencji i politycznej dojrzałości. Podkreślił, że ministerstwo to nie miejsce na eksperymenty i nie można dowolnie żonglować odpowiedzialnością. Ta sytuacja pokazuje, jak trudno jest pogodzić różne wizje reform w rolnictwie. Z jednej strony mamy zwolenników szybkich, radykalnych zmian, z drugiej osoby preferujące spokojniejsze, bardziej wyważone podejście. Jeśli chcecie być na bieżąco z rozwojem tej sytuacji, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia. A wy co sądzicie o tej rezygnacji? Czy to dobra decyzja? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.